Hejka, hej! Mamy dwa kupony Keno i one no, są niemalże takie same, ponieważ Keno tutaj mamy dziewiątkę i tutaj ósemkę. To tylko tyle, a losowania mamy takie same, bo piętnaście tutaj, piętnaście tu, na chybił, bez stawki, bez mnożnika i nawet w tym samym czasie były kupione. Też miałam więcej czasu na filmy, więc kupiłam więcej kuponów. Będą się pojawiać filmy z takimi kuponami, co były kupione wcześniej, ale oczywiście dowiemy się tutaj wspólnie, co tam w nich jest. Póki co na dzisiaj Keno i dodatki, bo mam też dodatki, ale je zostawimy na koniec. Zobaczymy na końcu, jakie one są. Póki co Keno, zaczniemy od, może od dziewiątki malejąco, a niech będzie od dziewiątki. Rzadko kiedy u mnie jest dziewiątka, ale zobaczymy dzisiaj. To zaczynamy piętnaście tabelek. Jeżeli chodzi o dziewiątki, to będzie tak samo jak z ósemkami, bo jak nie będziemy mieć tutaj żadnej liczby, no to nam zapłacą, albo co najmniej cztery, to wtedy też coś mamy. Liczymy na to, żeby było jak najwięcej, więc możemy zaczynać. Leci tabelka. No to tak, ósemki nie mamy, dziewiątki też nie, kolejna liczba nie pojawia się, osiem, osiemnaście nie ma, dwadzieścia dziewięć mamy, no to jedna, trzydzieści dwa kolejna, to mamy dwie, tej niestety nie ma, o i następnie nie ma, więc koniec i ostatniej nie było. To tutaj nieudane losowanie. Czas na kolejną tabelkę. Ósemki nie mamy, mamy dziewiątkę, nie ma dwunastki, ale mamy osiemnastkę, no to dwie. dwadzieścia dziewięć niestety nie ma, ale mamy trzydzieści dwa, więc blisko jesteśmy, żeby coś było. Niestety tej liczby nie ma. Oj, nie ma i... No i widzicie, było blisko, a jednak daleko. Znowu nieudane losowanie. Czas na kolejne. Ósemka jest, dziewiątki nie mamy, dwunastki też nie, osiemnastki nie mamy, dwadzieścia dziewięć nie pojawia się, mamy trzydzieści dwa, więc mamy dwie. Tej liczby niestety nie ma, tej nie ma, no to wiemy, że koniec i ostatniej nie było. No to tylko dwie. Kolejna tabelka. Ósemki nie mamy, dziewiątki też nie, nie ma dwunastki, mamy osiemnaście, no to jedna. dwadzieścia dziewięć nie mamy, trzydzieści dwa też nie, trzydzieści dziewięć nie, a mamy, no to mamy dwie, ok. Ale niestety nie mamy tej i ostatniej też nie. To chyba były dwie, tak? Mhm, osiemnaście i trzydzieści dziewięć, tak, dwie.
To ciągle tak samo na chwilę obecną. Kolejna tabelka. Ósemki nie mamy, dziewiątki też nie, dwanaście nie ma, osiemnaście nie ma, dwadzieścia dziewięć no też nie ma. Tej liczby nie mamy, następnej nie ma, nie ma i... A i pojawiła się ostatnia, no szkoda. Fajnie byłoby zapisać cokolwiek, ale niestety ta ostatnia liczba nam przeszkodziła. Czas na kolejne losowanie. Ósemki nie ma, dziewiątki też nie mamy, dwanaście, no to jedna, osiemnaście nie ma, dwadzieścia dziewięć też nie, następnej nie mamy, nie ma, oj nie ma i była ostatnia, no to były dwie. Czyżby tu nic nie było w tych dziewiątkach? No szkoda, bo ma, mają fajne kwoty te dziewiątki, zwłaszcza właśnie dziewięć z dziewięciu, to już byłoby coś. Ale dobrze, zobaczymy, co będzie w tej tabelce. A ósemka jest, no to już jedna, ale dziewiątki nie ma, dwunastki też nie. Nie ma osiemnaście, dwadzieścia dziewięć nie mamy, tej liczby nie ma. Mamy kolejną, no to dwie. Tej nie ma, koniec. Mhm, i była ostatnia. A więc jednej tutaj nam nie dali i przez to nie mamy chociaż nawet tego minimum. Kolejne losowanie. Ósemki nie ma, dziewiątki nie mamy, dwunastka jest. Oj, mamy osiemnaście, mamy dwie. I mamy trzecią, bo dwadzieścia dziewięć może w końcu. trzydzieści dwa niestety nie ma, tej liczby nie ma, ale mamy kolejną i dobrze, ale nie było ostatniej, więc jedynie dwa złote. No to tylko dwa złote. Kolejna tabelka. Ósemki nie mamy, dziewiątki też nie, mamy dwunastkę i osiemnastkę. No to tak jak poprzednio chyba, tak, dwie. W sensie, że dwunastka i osiemnastka. dwadzieścia dziewięć też mamy, no to mamy trzecią. Tej liczby niestety nie ma, następnej nie. Oj, nie ma i, i było blisko. No cóż. Przez chwilę myślałam, że to ta sama tabelka i aż się zawiesiłam, <laughs> bo nie wiedziałam, czy to nie ta sama właśnie. Ale nie było pomyłki, więc lecimy dalej. Kolejna tabelka i tak ósemki tu nie mamy, ale dziewiątka jest i dwunastka. Już mamy dwie. osiemnaście niestety nie ma, dwadzieścia dziewięć też nie, ale mamy trzydzieści dwa. Yy, kolejna nie pojawia się, ale mamy już minimum i, i na tym koniec. Więcej nie było, ale dwa złote można dopisać. Czas na kolejną tabelkę. Ósemki nie mamy, mamy dziewiątkę. Dwunastki nie ma, osiemnastki też nie. dwadzieścia dziewięć nie mamy, kolejnej liczby nie ma. Tej niestety nie ma. Ta jest i ostatnia nie. No to chyba dwie.
Tak, dwie były. No cóż, to kolejna tabelka. Ósemki nie mamy, dziewiątki też nie, dwunastki nie ma, osiemnaście nie pojawia się, dwadzieścia dziewięć nie ma, ale mamy trzydzieści dwa. No chyba że pójdzie do końca, to już też będzie dobrze. No właśnie, mamy kolejną, ale nie mamy tej, to już koniec i ostatniej nie było. No to były dwie. Kolejna tabelka, osiem nie ma, dziewięć jest. dwanaście nie mamy, mamy osiemnaście, mamy dwie i mamy trzecią już. Tej liczby niestety nie ma, następnej też nie. I mamy kolejną, to już chyba minimum. I ostatniej nie było, poczekajcie. Dziewiątka to jest jedna, osiemnastka dwie. Tutaj mamy trzecią, tak, minimum jest. No to dwa złote dopisuję. I czas na kolejną tabelkę. Ósemka i dziewiątka ładnie się ułożyły i są. I nawet dwunastka, to już mamy trzy. osiemnaście niestety nie ma. dwadzieścia dziewięć nie mamy. trzydzieści dwa też nie. Tej liczby nie ma. Oj, nie ma tych dwóch ostatnich. A tak ładnie to wyglądało. No cóż, ostatnia nadzieja w ostatniej tabelce. Ósemki nie ma, mamy dziewiątkę i dwunastkę, no to dwie, osiemnaście nie ma, dwadzieścia dziewięć mamy trzecią. I już mamy minimum, tak? Mhm, na to wychodzi. Tej liczby nie ma, nie ma i nie ma, ale chociaż zapiszemy dwa złote. No ale oczywiście za dużo nie mamy, ale to zobaczymy na podsumowaniu. A idziemy zobaczyć, jak tam pójdą ósemki, będą te same tabelki. Mamy ósemki i zobaczymy, jak pójdą w tych losowaniach. Mm, tak, trójki nie ma, siódemki też nie, dziesiątki nie mamy, dwadzieścia jeden nie ma, ale mamy trzydzieści dwa i mamy kolejną, mamy dwie, mamy trzecią i o, już mamy minimum. No fajnie, zapisuję dwa złote. No to czas na kolejną tabelkę, zobaczymy. I tak, w kolejnej tabelce tego początku nie ma na pewno, dziesiątki też nie, dwadzieścia jeden mamy. I mamy trzydzieści dwa, więc mamy dwie. I mamy trzecią, czy będzie? Tak, mamy minimum i tak, na tym skończymy, bo ostatniej nie było. I w sensie, że nie było mm, nic więcej, ale mamy dwa złote kolejne.
Na to wychodzi. Chyba tutaj faktycznie tak było. Dwie, trzecia. Mhm, tak, tak, bo tej właśnie nie dodaliśmy i było cztery były, nie pięć. Kolejne losowanie. Trójki nie mamy, ale siódemka jest. Dziesiątki nie ma, dwadzieścia jeden nie mamy, trzydzieści dwa jest, mamy dwie, mamy trzecią. Tu nie ma i nie ma. A to było blisko. Mhm. Tutaj już było blisko, tak fajnie nie poszło jak te dwie tabelki. Kolejna tabelka. I tak, trójki nie ma, ale siódemka jest. Dziesiątki nie mamy, dwadzieścia jeden nie ma. Tej liczby nie ma. Nie mamy. Nie ma i nie ma. No to niepotrzebnie pojawiła się siódemka. No ale jak już jest, no to niech będzie. Zobaczymy kolejne losowanie. Trójki nie ma, siódemki też nie, dziesiątki nie mamy, dwadzieścia jeden nie ma, trzydzieści dwa też nie. Tej liczby nie mamy. Kolejna i no niestety jest i nie było ostatniej. Tak samo jak w tamtym losowaniu. To czas na kolejne. O, fajny początek. Jak widzimy, te dwie już mamy, ale dziesiątki niestety nie ma, dwadzieścia jeden też nie. Tej liczby nie mamy. Mamy trzecią. Tej nie ma i no niestety nie ma. Tak fajnie wyglądało, ale kończymy z niczym. No to kolejne losowanie. Trójki, siódemki nie mamy, dziesiątki też nie, dwadzieścia jeden nie ma. Tej liczby nie mamy. Tutaj jedna niestety jest. To już wiemy, że koniec, kolejna. No i trzy właśnie, też było blisko. Kolejna tabelka. Trójka jest i siódemka, już mamy dwie, dziesiątki niestety nie ma, dwadzieścia jeden też nie mamy. Tutaj nie ma, nie ma. O, nie ma. I była ostatnia. To tutaj te tabelki takie niby szansa, a jednak nie. A może w kolejnej będzie lepiej? Już jedna liczba jest, siódemki nie ma, dziesiątki nie mamy, dwadzieścia jeden nie ma, trzydzieści dwa też nie. I mamy kolejną, więc mamy dwie, mamy trzecią i, i było blisko, było, było. Kolejna tabelka. Trójki nie mamy, siódemka jest, dziesiątki nie ma, dwadzieścia jeden też nie ma. trzydzieści dwa mamy dwie. Tej liczby niestety nie ma, nie ma i nie ma. To były dwie. Kolejna tabelka. Trójki, siódemki nie ma, dziesiątki nie mamy, dwadzieścia jeden nie ma, Tej liczby nie ma, nie ma. O, niestety jedna jest. No i ostatniej nie było. No niestety pojawiła się ta jedna. Kolejna tabelka. Trójki nie mamy, siódemka jest, dziesiątki nie ma, dwadzieścia jeden nie ma. Mamy trzydzieści dwa, więc mamy dwie. Tej liczby nie mamy. Niestety nie ma i nie ma. No cóż. Nie ma to nie ma. Kolejna tabelka. Trójki nie ma, siódemki też nie mamy, dziesiątki nie ma, dwadzieścia jeden mamy, trzydzieści dwa nie ma, tej liczby nie ma, nie ma, no i nie ma. Jak dobrze pamiętam, to była tylko jedna. No to szkoda, że się pojawiła. Kolejne losowanie. Tego początku nie mamy w ogóle. dwadzieścia jeden jest. trzydzieści dwa już nie ma. Tu nie mamy. Jest i nie ma. To dwie. A my już mamy ostatnie losowanie. Jeśli nic tutaj nam nie wpadnie dodatkowego, no to tak sobie. Oby coś było, ale tak, trójki nie ma, ale chociaż siódemka. No ale nie ma dziesiątki. dwadzieścia jeden też nie ma. Mamy trzydzieści dwa, no to dwie. Tej niestety liczby nie ma. Mamy trzecią i no i tak chamsko kończymy, bo było blisko, jeżeli chodzi o ilość, jak i o samą liczbę tutaj. No to tak wyszło, jak wyszło. Już Wam mogę powiedzieć, że na pewno dziewiątki wyszły lepiej. Niewiele, ale lepiej. Ale mm, podsumowanie na koniec. Zobaczymy, co tam będzie w dodatkach. A dodatki mam takie, no tak na niebiesko. Tak się ułożyło. Zaczniemy od lotka. Szukamy oczywiście słonika albo słoników dwóch, bo więcej się nie da. No tutaj słonia nie ma. Tutaj w napisie powiedzmy, że jest, ale to się nie liczy. E, piłka nie. I już wiemy, że lotek niestety na pusto. No to właśnie czas oby na to. Z numerem dwadzieścia trzy. Gdyby ktoś był ciekawy, ale to chyba było widać. Lotek sto czternaście. Będzie poszukiwany symbol. On nam tutaj nie podwaja, ale fajnie go byłoby zobaczyć. Poza symbolem liczby. Siódemka, dwunastka, dwadzieścia pięć i za chwilę zobaczymy ostatnią, dwadzieścia dwa. No to takie.
A u nas ósemka, jak my potrzebujemy siódemki, ale mamy dwadzieścia dwa. No to pięknie, chociaż coś. No bo za, no tak Keno niestety nie poszło za fajnie, więc dobrze, że tutaj coś będzie. Yy, trzynastki nie szukamy. Co tu jest? Dwunastka szukamy? Tak, no to mamy dwie. Już dwie są, jakieś kwoty na pewno będą. dwadzieścia trzy nie szukamy. O, mamy dwadzieścia pięć. No to tak, trzecia. Trzydziestki nie szukamy. I, i tej liczby też nie, więc nie było symbolu, ale mamy liczby dwadzieścia dwa, pięć złotych. Dalej było tutaj, dwunastka była, dziesięć złotych, dobrze. I dwadzieścia pięć, mamy pięć złotych. No to mamy dwadzieścia złotych tutaj. Jak na takiego, powiedzmy, maluszka, no to fajnie. Więc tutaj było udane. Zobaczymy kolejną. Morze pieniędzy, oby. Dwunastka chyba, tak? Dwunastka. Mamy tutaj symbole. Jeden nam tutaj mnoży, kotwica. I poza symbolami liczby też. Tutaj mamy tak wysoko. dwadzieścia jeden. Wysoko. No i takie coś. Tutaj blisko, tak. Taki obok, tutaj nie mamy. dwadzieścia osiem nie szukamy. Siedemnastki też nie. I tu niestety nie ma. Kolejny rządek. Nie. Też nie. Nie szukamy. I dalej nic. To czas na kolejny rządek. Nie ma. Nie mamy. No takich niskich nie szukamy. Dwudziestki szóstki też nie. I dwunastki nie. Ostatni rządek. Mm, niestety nie ma. Też nie ma. dwadzieścia siedem nie. Tutaj nie mamy i, i niestety tutaj się nie udało. Na pusto. I już czas na ostatnią. Yy, może zmienimy tutaj. Nie wiem, jak to pójdzie, ale zobaczymy. Jedenastka. Też poszukiwany symbol. No i poza tym liczby. Zobaczymy, czy mi się to uda. No jakoś idzie.
Tak. Mhm, takie coś. Tutaj mamy dwunastkę, a potrzebujemy trzynastki, dwadzieścia siedem nie, dwadzieścia osiem, dwudziestka szóstka i tutaj nie. Póki co nic. Mm, tej liczby nie ma. Nie ma. Niestety dalej nic. Mm, nie mamy. No i nie ma. Kolejny rządek. Nie ma. Nie mamy. dwadzieścia dwa nie szukamy. I tutaj niestety nie. Ostatnia szansa. Jedenastki nie szukamy. E, tutaj tak wysoko to na pewno nie. Nie. I ostatnia szansa. No i niestety nie ma. A więc pusto. To zobaczymy podsumowanie. I tak jak na dwa kupony Keno, no to poszło słabo. Dziewiątki miały w sobie osiem złotych, a ósemki tylko cztery złote. No to mało jak na piętnaście losowań tutaj i tutaj. Niestety tak sobie, no ale cóż, właśnie tak to bywa. Dobrze, że dodatek nas tutaj zaskoczył i chociaż mamy dwadzieścia złotych, no bo gdyby na podsumowaniu było samo Keno, no to oczywiście byłoby gorzej. I tak za pięknie nie jest, daleko do tego, żeby było pięknie. trzydzieści dwa złote mam uzyskane łącznie, a więc pięćdziesiąt cztery złote na minusie, ale mam nadzieję, że i tak Wam się podobało. Jeżeli tak, to zachęcam nowe osoby do zostawienia subika. Będzie mi miło. Dzięki za oglądanie. Pa!